Także jesteśmy po loadingu, widzicie, jest z nami mister Black, czy Black kropka P L, Black King kropka P L, o. To jest mister Baca, to jest Black King. Wiecie, to są, wiecie, yy, chińskie, chińskie bliźniaczki.
Greksus. Jeszcze raz Greksus. No.
Łebo ci w mordę strzelę.
I Bożen.
Ej, sam bityś, ty uważaj na siebie, bo ty jesteś tu murzynem, wiesz, one lubią murzynów.
A wy mieliście tam bronię na stole.
Gdzie?
Gdzie?
Cho- chodźcie za mną.
Gdzie?
Te, tędy.
No, tędy.
Gdzie?
Który to, który to ty?
Czekajcie, bo tu jeszcze jakiś typ.
Baca, nie biegnij za nim. Mamy tu gadać z nimi?
Tędy.
To są wojskowi?
O.
Ciul. Kim oni są?
Tam na stole.
Zobacz, to gdzie? E. Moje, moje, moje. Nóż.
Kim oni są?
Oddaj mi! Już mi zajmował pistolet.
Ej, Adi, otwórz skrzynę.
dziewiętnaście pistolet.
E, oczywiście nigdy nie ma żadnych obuchowych.
Którą skrzynkę?
Jed jeden pistolet jest mój.
Bo żeśmy tu wpadli jak nie wiem, nie? O. Ja go biorę, nikt go nie chce.
Nie, no weź mi daj. Ja go sobie tu patrzyłem.
Dobra, czekaj, już ci wyrzucam, tylko se rozdam punkty. Także widzicie, ja idę w sztukę przetrwania. Ekwipunek mam też dość dobry.
Policjanci. Policjanci.
Masz, Baca, wyrzuciłem.
Daj, daj mi ten pistolet. Dobra. Tego będę używał już. Fajnie.
Jeszcze wyrzucę taki, nie? Macie jeszcze taki wam wyrzucę. O. I dobra, jeszcze...
Ja, ja już mam jeden.
A nie, ten sprzedam. Nie dam wam go, sprzedam go, będę miał więcej hajsu.
Właśnie też idę sprzedać coś. E, powiedzcie mi, gdzie tu jest ktoś, kto handluje.
No, jakiś sklepikowy.
Nie ma, nie ma, nie ma.
No, nie ma.
E, to...
Ty, za...
Nie no, może będzie gdzieś tam dalej.
Tu jest dużo ludzi, oni są, oni są załamani, także jesteśmy już w jakiejś nowej mapie.
Nic, zapylamy.
No i tam był workbench, a wy tuż kipiszujecie, kradnięcie w domach.
No i to są ci bogaci. O, tutaj jest widok na mia... O,
Czekajcie!
Adi, tu już nie ma małych budynków.
Chcę zobaczyć, przy czym dochodzisz. No ktoś mi tu kuwa.
Gdzie oni są?
Baca!
Gdzie on jest?
Lagujesz wszystkich w drzwiach. Gdzie?
Baca plus drzwi równa się.
Pokaż. Uuu. Ale zombiaków, ty. Ale będę w nich strzelał.
Tu będzie roz... Komariolka.
Nie, Kuba już przeszukał wszystko, on już tu już pokradł. On już ich okradł.
Co przeszukałem, jak ja nic nie dostałem, stary? Ja jeden komputer przeszukałem.
Ej, gdzie do tego workbencha? Jak do tego workbencha się idzie? O, chyba już wiem.
To już wszystko było przeszukane, na pewno Black. Czekaj, ten burmistrz, ja wezmę od niego questa.
Zaprowadzę cię, czekaj.
E, co jest?
No!
Ej.
Zombiaka prawie zabiłem.
No i... Pff, o tej, tej.
O patrz, Black, jesteś murzyną.
O.
<laughs>
O, ja jestem tym z Irokezem.
To jest, to, to za czarnuch.
Ten. Ej, nie no.
Ja jestem babą.
Ej, ale tu przeklinają.
Motherfuckers.
My nie możemy takich rzeczy pokazywać. Ona stanika nie ma.
Chyba tylko własną dupę.
Shit.
No, jak jakiegoś kurczaka udajesz, ej.
Motherfucker. Motherfucker, motherfucker.
Kogo obchodzi, że getto płonie?
Ale patrz, jaki on ma kajdan, ty.
No wiesz, bo y, Griggs, czyli Sambi jest murzynem, oni żyją w gettach, więc kogo obchodzi, że getto płonie, nie?
No.
Original Voodoo Child. <laughs> Tak masz napisane na plecach chyba.
Co?
Original Voodoo Child.
Adik, uważaj na język.
Tak masz na plecach napisane.
O, Jimi Hendrix. Cause I'm a voodoo child.
Dobra, ej, to spacja, nie? Bo ja wyciągam telefon i dzwonię po kumpli, macie wpierdol, nie?
Czekaj jeszcze chwilę.
No widzicie, po Jin Kazamę dzwonię, nie?
Aha, no, będziemy mieli auto.
Z Tekkena.
Tak, pewnie od razu.
No nie, Jin to przyleci na skrzydłach.
No, on by przyleciał, on, on jest demonem przecież.
Ale widzisz, u mnie, u mnie to ja rozmawiam przez telefon.
No, u mnie też, ty. Teraz mam, wiesz, przy- przez telefon.
No i...
Możecie wyciąć kawałki z filmikami.
Dobra, mi się nie chce oglądać tego.
Ale mi się chce, no bo mnie fabuła interesuje w przeciwieństwie do was.
Mnie, mnie też, mnie też się chce.
Wy byście tylko zabijali zombiaki.
O, Jin.
No to miał być Wojtek y, z tymi brudnymi dreadami, ale no Wojtkowi się nie chce przechodzić questów, nie? Także będziemy grali z dwiema chińskimi bliźniaczkami.
Ja ją mogę wziąć, bo teraz się zaczyna broń, broń, broń palna. Fajnie jest. Dla mnie.
Czyli czekaj, yy, Chinka jest za ratownikiem, ratownik ma na wszystkich wyrąbane, Murzyn jest za...
Mhm, dobra, także y, Z W.
Siamo. Masz jakieś siamo do, do pistoletów?
Głową w mur, tak nazywa się ten quest. Ej, wtepnęliście mnie, ja już byłem sobie przy workbenchu.
Ej, czy tutaj będzie jakiś wybór właśnie, czy pomagamy ratownikowi, policjantom albo kościołowi?
Ej, o co? Kurwa, kto mnie rucha w tych drzwiach?
Ja.
Ej, nie idźcie, czekajcie, dajcie mi w workbenchu coś ulepszyć, tak w ogóle. Przecie naprzód. Macie w dupie w ogóle, pochodź.
Znaczy czterdzieści dziewięć.
O, Adik ma le lewol rewolwer.
Le, lewolwer.
No mam.
Lewolwer.
Rewolwer chciałem powiedzieć.
No, no, rewolwer mam, no. Chyba co mam taki?
Lerolwer.
Lelowolwer melwel mam. Jest tu ktoś, kto coś skupuje?
Ej, co ty? Ej, ej, patrzcie, co robi ten.
Nie, nie ma.
Widzieliście, co robi Baca? Nie, to był Blacking?
Co robi?
Nie, Blacking, czemu ty tak bronią machałeś?
Nie wiem.
Jak ty to robiłeś? Podejdź do workbencha, stary.
Nie wiem.
Tak jak wcześniej. O, o! <laughs> A ty chodź! Stójcie tak!
Czekaj, biegnę! Tam się ciekawe rzeczy dzieją.
<laughs> Ej, ty też tak rób.
Pokaż! No dawaj, no, ale nie, u mnie stoi normalnie.
A u mnie machają broniami.
U mnie tak śmiesznie macha.
Podejdź też tak, Black, Baca.
Zrób, idź też, Baca, idź też tak.
No.
Ja chcę zobaczyć, czy też będziesz machał. I nie wiem, o co mu chodzi, no ale dobra. Aha, widzę. Aha, on go tak naprawia, rozumiem.
<laughs> I oni przez chwilę tak stanęli, obydwaj tak stali.
Aha, nie te schody. Nie te schody!
Ej, ej, i, i mi lufa mi lata, nie, jak chcę, chcę, chcę postrzelać.
A dobra. Jak to łachownie wyglądało. Stoją dwie Chinki i machają broniami.
O, tu ktoś coś, coś z nami.
Napraw się. Pff, nie, to mi ją lat.
Teraz będziemy musieli iść do marketu.
Co to za gangsta?
Nie wiem, baca, ba, bacaty też tak robi z monitorem?
A tu będzie lakier to... Jak?
No, że jak, żeby się naprawił?
<laughs> Nie.
<laughs> Co bije go dziewięć
Ej.
Da.
milimetrów?
Napraw się.
Ej, ziomek, weź policjant, weź mi otwórz. Ej, policjant, on nam da questa z posterunkiem, o!
No, mam nadzieję.
O, on alkohol chce.
Ej, tutaj jest wszędzie rzeczy do podnoszenia.
Ej, to jest...
Dam.
Ja też mu daję. Nie, a ty ty mu dajesz szybciej? Ktoś otworzył drzwi.
Wyprawa do supermarketu.
O, workbench znowu.
O. <laughs>
Przepraszam was.
Ej, Edik, czy ja macham tą bronią nadal?
To znowu będą machać broniami? Nie, tym razem nie machają.
Nie, tym razem słuchasz, co, mu, co on ci mówi.
Tamten jest jakiś zbugowany.
Czekajcie, ja mam nowy level.
No, tym razem sobie do ucha przykłada pistolet.
Uuu, sztuka przetrwania mam prawie na full, koledzy. Także wchodzimy w to.
A ja prawie na full ci mówię, co mam.
Ej,
Y...
Lakers.
patent, chodź tu. To jest bacuś.
Walk.
Nie, to baca. Kurde, i mi się będziecie mylić teraz.
Lak jest tu. Dobra, i chyba będzie loading, także wracamy po loadingu. Także jesteśmy, jest moja śmierdząca siekiera. Co ty tworzysz, nie wiem. Bliźniaczki mnie biją, ej, sam weź. Zadowol je. Jesteś przecież dzieckiem voodoo.
O. Kola moja. Zombiak.
Kurczę.
Tam jest bum bume, a czy grubas.
Ej, można chodzić do tej wody, bo ona jakaś taka zielona jest.
Nie.
Nie wiem, nie, lepiej nie ryzykować.
Ona będzie, ona będzie się jarać.
A! Pali mnie! Gryzie mnie! Je mnie!
Nie jest dobra ta woda?
O fuck, rozumiem.
Ej, nie wiem, ale w lodówce są napoje z tej wody. Wiecie co ja wam powiem tak, olić, ola, olać bum buma.
To wychodzę z tej wody.
Nie, nie olać.
O dziwo nie mam lagów.
Ła! Jak będzie duża ilość...
Co nie masz?
Yy...
Lagów.
No bo to ja hostuję.
Jak będzie duża ilość przeciwników, to mi powiedzcie, ja włączę ulti.
No właśnie, ja, te,
Dobra.
I tak już jest za duże.
ja też chcę użyć ulti, nie?
E, chcecie butlę? Hej hop, hello?
No wiesz, o! Kogoś słyszę.
Aha, wy kurwa tam, dobra, kto tu jest? Tam masz dowód, tu masz dowód, patrz, tu leży.
Gdzie?
No dużo za wami.
Gdzie jest, gdzie jest dowód?
No tam u góry, tam skąd ja schodzę. Na czerwonej skrzynce.
Lecę.
Dobra, nie chcę mi się potem dowód iść.
Dedłem.
No też się nie chce.
Czekaj, ja cię wskrzeszę. Wbiłem ci to.
Kto zginął?
W cyca mu to wbiłem.
O, dzięki.
Ale wiesz, a...
Wybuchający kutas.
Walić ten sierp tam.
Ja jebie. Czekaj, Black. To ty, Black? Który to ty? To ty, dobra. Patrz, uleczę cię. A nie, już mogę tylko handluj, dobra.
Teraz został po tobie kręgosłup i czaszka.
Dawaj, Baca, otwieraj swoją mocą drzwi. Patrz, Baca, ci pokażę, jak się otwiera...
Mięso samobójcy znalazłem.
Ej.
O fuck!
Bum, bum! Suń się!
Znowu?
No, Baca!
No i tutaj tak.
Patrz, co się stanie, jakby stał koło niego.
To jest taktyka bacy, jej nie zrozumiesz.
Tak.
No ni niestety.
Puszować głową w ścianę.
Bo
Pewnie.
jest w rurki pociągnę.
O.
Nie ma to jak kanały, yeah.
Jak żółwie ninja, nie? Przestań mnie puszować w ścianę.
No, ja jestem Leonardo.
Pomocy?
Biegnę, biegnę! Tylko nie wiem, czemu nie mogę odkucnąć.
Ja jestem Raffaello, bo ja z nożów nawalam.
Nie tędy baca, nie tędy baca.
Jak ty żeś mógł, jak ty żeś poskręcał tego gościa?
Boomer, bum, bum, bum.
<laughs> No.
Jak on gościa poskręcał?
I to jest...
Nie mam ammo. Patrz, patrz, jak on go poskręcał. Czekaj, trzeba bacę ratować.
No, byście mogli.
Tobie też, tobie też to wbije w cyca.
Podziękował.
Ładnie go poskręcał, nie?
Są jakieś drzwi.
<laughs>
Patrz, co mu Black zrobił, baca. A ten bez nóg to normalne.
To są jakieś drzwi.
Mi przypomina te dziewczyny z Facebooka, co pozują do zdjęć.
Butla tu jest, jak ktoś chce.
Nie, butli nie chcemy.
Ja zrobię screena.
Kto ma pićku? O, tu jest pićku.
A no dobra, też zrobię screena. Ale, ale weź, weź się odsuń.
Jaka glizda.
A, zrobiłem screena.
O nie.
No nie, no kto mnie co chwilę zrzuca? Gdzieś wejdę, to mnie zrzucają, nie?
Jaka glizda.
Tak.
Na którym się robiło screena?
E, F dwanaście.
Wychodzi na to, że zombie mają ocet w krwi, bo kości im się robią giętkie.
Nie wchodź! Nie wchodź.
On jest ochroniarzem.
Możemy wchodzić. Idziemy do supermarketu. Oczekiwań na innych graczy.
<laughs> Ty się obracałeś, Adi.
Yeah.
I znowu super loading, czyli widzimy się znowu po loadingu.
Ała, mój brzuch.
Jesteśmy po loadingu, ale tu widzę wszyscy im pranie.
Chodź, chodź, chodź.
Nie, nie, to nie lagi, im tak odpierdala. Ba, ba, baca, baca chlipie pistoletem, także wiecie, nie?
Co to był? Co to był Black?
To baca robił chlip, chlip.
Patrz, patrz, co ja mam.
Zepsuty młotek.
Ła, mój brzuch.
Leżeć! Ała, co mi dupo?
O ciul.
Ała, co to było? A, zbir jakiś chyba.
Nie, no oni wystrzelili, coś wybuchnęli.
Czy ktoś mi zechce zaimplantować strzykawkę dającą życie?
Ja sam się muszę zap zap zaplintować.
Gdzie ty jesteś?
Ej, weźcie ją! Odsuńcie się, ja tam zaimplantuję bum bum.
Już.
Odciągać się.
Ała!
<laughs> Tak to wygląda.
A ja po to szedłem akurat.
A ty wyglądasz?
A gruby dalej nic.
No bo ja chciałem, żeby on podszedł, żeby to rzucić dalej. Ale zepsułeś.
Dobra, Berserk.
Dedłem.
Jak się ulti używało, ty?
Nie, teraz wam to w pachy wam to wbiłem.
Z X? Z X czy jak?
Go, go, Power Rangers.
Apteczkę, czekaj, ja sobie zrobię apteczkę.
Uuu, tysiaka miał przy sobie grubas.
Dobra, mam level.
O!
Asia level ma siedemdziesiąt dwa.
E, chodźcie, to macie śruby jakieś.
Za numerek kupi zbroję i pokona smoka.
Gwoździe. Druty.
Napoje są.
Gwoździe, o, cierń. Napój. Otwórz. Tośma!
Moja.
Toś ma. Ej, ja mam aż trzy rzeczy mogę stworzyć.
Moje.
Tulipan, pistolet elektryczny i zagwozdkę.
Ej, ej, Kuba! Mam męczące wakizashi.
Ej! To było, aha, taki ten, mały miecz samurajski.
A ja miałem tego.
Ta, ej, ma, patrz, wyrzucam coś dla was, patrzcie. Ja mam miecz samurajski.
A ja tworzę tulipan i ten.
Dawaj. Pokaż.
Czekajcie.
Ja, jaki lamus. Oddaj mi to.
Obklejony szkłem, widzicie to? Kij baseballowy obklejony szkłem.
Nie. Nie widzę.
Pozdro, Gidambo. Pa, mam wakizashi. Foje. O kurwa, samuraj. Ej, tu jest jakiś plan, nie wiem, czy podnieśliście cierń, o.
No właśnie, ja to już mam.
Ej, kto mnie blokuje?
Ja to już dawno podniosłem.
Wypad, bliźniaczki jedne. Tu jest butla.
Cierń, kurde, mogłem ten cierń zrobić. A mogę jeszcze.
Ej, bierzcie te butle.
I buławę.
Kurwa, stoją jak...
Drut kolczasty. Kto to ma drut kolczasty dwa razy?
Nie wiem.
Ja mam, ale już zrobiłem sobie buławę. Ulepszoną.
Ja was mam w dupie. Idę cisnąć.
I zrobiłem dwie rzeczy, tulipan i buławę. Popatrz tak.
A jak się ulti używało? Powie mi ktoś wreszcie czy nie?
Buława
No Z.
Z.
odpalona. La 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 pum. Tra la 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 la. Już leżysz.
Samuraj.
Dupa jeszcze.
Leżysz. I piękny damage, to piękny damage. dwa tysiące.
Jimmy, jak to mówi Z S G.
Będzie czaszka.
Ninja. Damage.
Pomarańcz.
Cześć!
Król baseballu.
Dupsko.
Tutaj jest.
Gra mi się zacięła.
O! Patrzcie, patrzcie co jest, patrzcie co jest. Lecimy się. Bitcola.
Za numerek.
O, amo.
Bo tam
Co jest po prawej? Nie, tam są... Zbuje chuje.
O!
Ej, on tu wstaje!
Lecik jeszcze jeden mam.
Zabijcie go! Dobra, sam to zrobię.
Ja mu zdeptałem bańkę. Dobra, idę na hold.
Kuba, tam są y, strzelający.
A to nic. Tu jest alkohol i energy drink, jak ktoś potrzebuje.
Ja bym tak nie parował na waszym miejscu, oni strzelają, nie?
Radyjko, chce ktoś posłuchać muzyki?
Ja tysiąc
Pełno alkoholu.
To jest radyjko.
y, tego, tysiąc tam jest w sejfie.
Ile alkoholu.
Halo. Pomocy.
Tu się nie da strzelać z biodra.
Używaj burst, burst fire'a, ty.
Oh shit, oh shit, oh shit, zginę.
W głowę baca! E, do dupy pistolety tu mają. O, w lodówce jest alko. Jesteśmy w hiper supermarkecie, także pijcie ile się da.
Jest. Chlejcie. Klienci.
Zachlewajcie.
Kurde, nie dosięgłem! Nie umiem go dosięgnąć przez ladę i muszę się chować teraz. Niech ktoś go rozwali.
Dopadł w końcu go. Go zmasakrował.
Koło mnie jest dowód, taki piękny dowód. Komu go dasz? Swojej mamie.
No ja go wezmę tak.
Dobra, idę do działu z napojami energetycznymi. Wszyscy wiedzą po co. Świat, w którym napoje energetyczne leczą.
Właśnie, świat, który napoje energetyczne leczą.
Co ty wiesz o zabijaniu?
Gówno.
Co ty wiesz o energetyzowaniu?
Co to są za hitmarkery jakieś mi lecą tutaj? A, zombie się jara.
Już myślałeś, że tobie. Uuu, pistolet kurwa trzysta dema. I like it, nie?
Co?
Pistolet trzysta damage'a. Nieulepszony.
Gdzie jest?
Podniosłem.
W rękach Adiego, hehe.
Ja mam, czekaj, nieświetliwy pistolet trzysta...
Dokładnie.
A nie.
No i nagle tam trzeba iść.
No.
O, ja wyważam!
Szkodliwy pistolet. Nie, głupi. Dawaj. Ja tam wbijam z tasakiem jakby co.
Leż! Tniemy go! Na kawałki. Obiad. Ej, nie! Zatrułem go! On teraz będzie śmierdział.
Fakt.
O, akta.
Sam jesteś akta.
A kto śmierdzi?
Fakt.
Fakta.
Chuj, coś. O, wieszak! Kto chce wieszak? Ma słaby damage, ale...
Mić?
O, kolejny fakt.
Batonik!
Dobra, baca, to, nie, to niech będzie tak jak ty mówisz, ma słaby damage.
Lub do lata słyszę.
Fuck, tu jest.
O, ej, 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 uwaga, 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 uwaga!
Damage, dałem ci, no obojętne ty.
Aaaa!
Uwaga!
What the fuck, gdzie on jest?
Zaciacham go moje multi.
Jaki oni damage biją mnie? Jaki dam damage. Damage. Jak to baca.
Ale damage.
I level up automatycznie. To chcę wieszakiem dostać. O, mo maczeto.
Pro damage.
Dawaj mnie to.
Wszedłem gdzieś.
Gdzie idziemy?
Ko Kogoś maczetę ukradłem. To nie wy... To nie opyla, dawaj mi to maczetę.
Oni trzymają alkohol w lodówce i oryginalnego szampana, za którego można dostać diamenty. I jaki...
Dawaj! Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Spieprzaj, dziadu.
Jesteś dziadem, dawaj. Wy, wy macie po dwudziesty szósty, ja mam dziewiętnasty.
Ale, wie, ale wiesz, gdzie trzeba się cofnąć, żeby oddać.
To niby ta.
Pa, jeb na hita. Pff, poszły. O nie! Strzelające ziomki.
Uwaga, bandyci.
A my tutaj idziemy, gdzie trzeba tak w ogóle.
Jezu, ale co ty masz za broń?
No mówię, że to jest kurde... O, Kuba zadupia z beczką, <laughs> ukradł beczkę. Moje.
O P.
U, znalazłem... Jo. No way.
To znalazłeś.
No fucking way. Wow. Już mam...
Alex skasowałem. Adi, jeden gościu jest w y, kuble na śmieci. Musisz to nagrać.
O, zabiją mnie! Zabili mnie!
Adi, Adi, chodź tu.
Zro... Fajnie. Ale ja leżę.
A ja mam kałacha.
Aha, dobra.
Ja... Co masz, kałacha?
No.
A ja shotguna.
Ej, gdzie, gdzie były?
Ugosz.
Ba baca to jest sklep nie, nie dla idiotów.
Ja miałem ugoszy.
Sorry.
No mnie wkurzają, oni za szybko strzelają.
To chyba dla ciebie.
Co to jest? Karabin automatyczny?
Też ma kałacha.
O, to jest ten pisto. Skąd macie kałachy?
Ja sobie wezmę typa.
Mm, fajnie, tu leży krój be baseballu. Kuba, coś dla ciebie.
Wymagany poziom dwudziesty.
Kuba, chodź tu. Pomarańczowa pałka dla ciebie leży, wracaj się. Król basebo- baseballu.
Karabin.
To mój
Chodź tu!
Gdzie tu karabin?
karabin.
Czekaj, bo tu karabin widzę.
Dobra, ale tam sobie weź króla baseballu. Black, zostaw mu go, bo to jest dla niego. Kurwa, no
No ja, ja bym
No.
baca, idioto!
go wyrzucił.
To nie ja, tam kałach leży, to z tego wziąłem.
Tak, chuja żeś zrobił.
Ja pieprzę.
Jakiś.
No. I loading, także chyba znowu wracamy po loadingu.
Niech będzie.
Jesteś dla mnie kompletnym zerem. I śmieję się z ciebie cały czas. I będę się śmiać.